Witam serdecznie. Chciałem pokazać nowy nabytek kupiony w drodze powrotnej do Łodzi z Zakopanego, konkretnie w Częstochowie. Przy okazji miłe spotkanie z kolegą z dziewiątego okręgu. O, widać jaki model, widać, widać. Widać model. Teraz możemy podać producenta anteny. Znany producent. Tutaj już nie jest tak mocno to zamaskowane. Antena nowa fabrycznie. Długość całkowita pięć metrów. Trzypasmowa antena, tribander. No, wymaga pracy z triplexerem, żeby można było podłączyć do jednego urządzenia trzypasmowego, ewentualnie do trzech urządzeń, żeby wykorzystać jej możliwości. Antena z dosyć dobrym zyskiem, osiem i trzy decybela w paśmie dwóch metrów, jedenaście i siedem w paśmie siedemdziesięciu centymetrów, trzynaście i siedem w paśmie dwudziestu trzech centymetrów. Waga anteny ponad dwa kilo, maksymalna moc doprowadzona w paśmie dwóch metrów i siedemdziesięciu centymetrów to sto watów. Maksymalna moc w paśmie dwudziestu trzech centymetrów sześćdziesiąt watów. Wytrzymałość na wiatr czterdzieści metrów na sekundę. No i to wszystko.